Wszyscy coachowie tylko mówią o achach i echach, a nie znają prawdziwego życia. Terapia jest wyciąganiem pieniędzy, kobiety nie potrafią prowadzić, czyli generalizacja. Generalizacja, czyli zniekształcenie poznawcze, które polega na tym, że wyciągamy wnioski na podstawie kilku faktów, doświadczeń i uogólniania rzeczywistości. Wynika z tego, że po pierwsze umysł nasz lubi upraszczać i bardzo często dąży do uproszczeń, ale nie tylko. Może wynikać również z przeniesionych stereotypów, jeżeli całe życie słyszeliśmy, że wszyscy bogaci kradną, że bez sensu pracować z psychologiem, trzeba sobie radzić samemu, to wówczas takie przekonania przenosimy na nasze życie. Również jeżeli mamy trudne doświadczenia, na przykład kilkakrotnie nie udał nam się związek, to możemy dojść do wniosku, że wszyscy mężczyźni to egoiści albo że kobiety to manipulantki, czyli uogólniamy, generalizujemy i zniekształcamy rzeczywistość. Niestety generalizacja może prowadzić do wielu negatywnych skutków. Jednym z takich skutków jest to, że utrwalamy negatywne przekonania na temat siebie i świata. To powoduje na przykład, że nie próbujemy, nie mierzymy się z kolejnymi wyzwaniami, tylko oceniamy się przez pryzmat generalizacji. Czyli na przykład możemy dojść do wniosku, że jeżeli kilkukrotnie nie udało mi się na rozmowie kwalifikacyjnej, to ja jestem beznadziejny, zawsze muszę coś zrobić źle, że zawsze wypadam źle. Czy nie uda się nam w związku, wówczas negatywnie projektujemy to przekonanie na innych partnerów i partnerki i nie wchodzimy w relacje, ale nie tylko w takie związkowe, ale również w relacje koleżeńskie czy przyjacielskie. Generalizacja również obniża samoocenę, bo jeżeli źle postrzegamy siebie przez pryzmat kilku zdarzeń, to wówczas nasza samoocena spada. Prowadzi również do wielu trudnych emocji, które związane są z generalizacją, jak frustracja, złość, smutek. Jak radzić sobie z generalizacją? To przede wszystkim dostrzegać. Jeśli słyszymy w naszym zdaniu lub w zdaniu innych ludzi, którzy mówią do nas, że wszyscy, zawsze, żaden, nikt, czyli takie top słowa, które są wykorzystywane w generalizacji, to nam się powinna zapalić czerwona lampka i praca ze sobą, jeżeli to dotyczy nas, czy rzeczywiście to jest absolutna prawda. Skąd wynikają takie przekonania? Czy mogę je zmienić? Jak one na mnie w ogóle wpływają? Czyli budowa świadomości pracy ze sobą.
Jeśli to widzimy w innych, to na przykład kiedy to dotyczy mojej grupy zawodowej, to przyjmuję, że to jest generalizacja. Jeżeli to dotyczy innych, mówią w stosunku do nas zawsze, to też możemy sobie zapalić światełko i zachować się asertywnie, czy na przykład dzisiaj być może niedokładnie posprzątałem, ale to nie znaczy, że zawsze tak jest. Generalizujesz. Generalizacja świadczy o trudnych doświadczeniach, które wpływają na zakrzywienie rzeczywistości oraz bardzo często może świadczyć o braku dojrzałości, o dużej frustracji, złości i braku świadomości.